Kiedy kalcerniki? Kiedy kalcerniki? Kiedy kalcerniki? Kiedy radują Kiedy raduję stężyce? To jest dobre pytanie. Ale teraz mamy kalcerniki. Jesteśmy w klasie. Czy my się w ogóle w niej utrzymamy? Nie ma chuja. Zawodnik niedostępny. O co chodzi? Bogus? Nie ma reprezentacji o? Indonezji. Gdzie on pojechał. Do dupy. Buchar, chwały? Co to jest? Jest faktycznie. Pierwszy zawodnik, który pojechał na dużą imprezę. Brawo! Przez to, że odcinka trochę nie było. Macie poprzednie odcinki z tej serii, bo jest ich. Bięk. Mamy aż 5 milionów na transfery. Przez to, że zostawiliście tyle lajków, no i z takiej ilości subów zrobiliście taką. Chcemy widzieć tego więcej. Więc każdy 1000 lajków to milion do budżetu transferowego. A każde 500 subskrypcji to też milion. Zadanie na ten sezon. Zakończyłem w środku tabeli. To oznacza, czy możemy nawet wygrać tę ligę? To ty gadasz, człowieku. Obecny skład prezentuje się tak. Dobry. Kłamiesz. je trochę nie dojeżdża. Lodziński też. I martwy się, że czas na wielkie. Zmiany. Kurde, jestem tak głodny. Serio, muszę coś zjeść. Jest kaktus, cebula i neba najlepsza strona do kupowania taniu gier. Co robić cebula w lodówce? To jest dobre pytanie. A co do Eneby właśnie podjęliśmy współpracę. Ale dlaczego? Bo już kiedy z nimi współpracowałem, już wiedziałem, że tu znajdziecie gry w naprawdę okazyjnych cenach. No i dodam, że na każdą platformę, no i też znajdziecie karty podarunkowe na przykład. Aneba.com to platforma do sprzedaży gier. Oferująca ponad 20 tysięcy tytułów z nieustannie powiększającą się biblioteką. Jestem pewien, że tam znajdziesz coś dla siebie. Enable.com zapewni Ci najlepszą ofertę na rynku dla każdego tytułu, nowego czy też starego. A dzięki doskonałemu wynikowi Trust Pilot możesz mieć pewność, że dostaniesz grę bez żadnych przeszkód. Ale, gdyby jakimś cudem pojawiły się problemy, enable.com oferuje całodobowe wsparcie na żywo, aby pomóc Ci, Uniknąć wszelkich problemów związanych z zakupem gry lub karty podarunkowej. A widzisz moje czoło? Ciężko nie zauważyć. Tu masz właśnie link do Eneby. Wchodząc w niego, wspieracie nie tylko Enebę, ale również mój kanał. Zapraszam. Proponowaliście, jak zawsze, zawodników u mnie na Instagramie. O tu, o tu, o tu. Wejdź tam po prostu. No i tworzyliście konta zawodników, takich jak Mateusz Bogusz, Kowalenko. To brat tego śmiecia. Ale to I robiliście kontakt Kowalenko. Powiedziałem, że nikt go nie lubi, i teraz nagle każdy go Czemu wy mi tak robicie? Chuje. To on powiedział. Josh, Maja, Jaja. AHA, Mama Balde, Pipa. Ale naprawdę fajna jest ta pipa. To nie miało być tak. Blackman, Biha Chayan, Sanko Huriga, Maguire, Amdouni, Kumbedi, Bartosz Lish, Sorry, bekałem. Bob Benadze, Christopher Bach, Bushiri, Oluziorany. Nie, paliłem. Ogbene, Olosunde, Kutesa, Kasper Tobiasz, Rodado, Sarmiento, Hembele, Paulo Dybala, Na pewno go kupię. On tylko kosztuje... 41 milionów. Jan Flak, Jaja Kalon, Bartosz Brzęk, Hato, Adopo, MT, Naprawdę chłop tak się nazywa. Ta kurwa przeszkadza gówniarzu. Shaquille Pinas, Dawid Pech, Sitek, Beka Beka, I z czego się śmieję? Debil. Cebula Odober Abdallah Nie wiem mu ktoś go zaproponował Ale to chyba przez to, że jest z Komory A Komora to jest to zbiedna Dawidowicz Krystian Miś to Chociaż nie jest z Chorwacji, Pojebane Ulubiony zawodnik Wojtka Goli Zigi Boniek Jebali Czemu on nie wzniczył Pruszków? Łęgowski Mena Jo Kota Wiecie, Jo Kota Louis Jones, Czubak Brawo, Van Axel Dungen, Ale Wisa Power. Odpierdol się! I Marian Huja Jeżeli twojej propozycji nie było, najprawdopodobniej nie ma tego piłkarza w grze. Albo cię oszukałem na pieniądze. Ty jesteś kurwa mamy takie zespoły tutaj. Przewiduję piąte miejsce. A pin musi być zmieniony. Nienawidzę cię! To przerażające. Na kole stać koleja, nasza kila Pinasa na stać jest Surinamu. znaczy koło z Surinamu? Ja tak, no pinasa. do. Dobra, na jego tak, ale oni go nie sprzedadzą, O no, taki przyjarany, idealnie by się pasował. No ale Shaquille Pina mnie najbardziej przekonuje, bo zapocimy zapłacimy 3,5 miliona, to dużo. A fakt tego, że Apindegoye nie będzie w składzie, to mija się z celem ta seria. A on w ogóle ostatnio do mnie napisał, napisał jak się mam, ja napisałem mu jak się mam, zasugerowałem mu, że gdyby w okolicznościach różnych był w Turcji, czy by zbił ze mną piątkę i zrobił zdjęcie i powiedział, że tak. Więc jak pierwszy odcinek z kal serników 100 tysięcy wyświetleń, to jadę do Apin A teraz zastępujemy Apin Zachowałem się jak największe kurwa. 3,5 jest w No i od razu się zgodzili. Ja myślałem, że tu będzie drama Ja tu będę walczył o ostatnie pieniądze. A oni od razu? On brzmi trochę jak Pindo Pady, To jest typ okrętu. A tu jesteś jak jakiś W Francji! To wygląda jak wieś w Polsce. Będziesz u nas ważny. Debil. No, tak, kluczowy. Zapomniałem, że on też chce zarabiać. I trochę nam Budżet ucieka przez to. Kto by pomyślał, że on chce pieniądze? Osiem premię. złóż ofertę. O... dostaje kasy 6 000, a chce tylko 4. On naprawdę chce tu grać. Jestem troszkę piony. Mamy Pinasa w klubie. Pinasa Pindagoje, Coś się w sercu. Jakbym zepsuł tradycję. On posmutnił. Ale mogę kowalenko ściągnąć Jezu, jak dobrze. A co do Dele Bashiru? Ostatnio mówiłem, że, że, że. <laughs> Powiedzieć na profil na Instagramie Dele Bashiru i polubicie jedno zdjęcie, to też dostanie dodatkowy overa. I teraz ma oceny. Przepraszam. miał śmieją. 71. Wchodzi do pierwszego składu, tylko trochę wyżej. Ej, ten skład naprawdę sporo może osiągnąć. Jeszcze zmiana Lodzińskiego A to może zaraz. Lodziński wciąż bez umowy. O Boże, ile do podpisywania. Kalinkowski. Kończy karierę! W końcu! To ty powiedziałeś? Znaczy, szkoda! Pierwszym jest z ruchem chorzu. Ile oni mają gwiazdy? My mamy dwa pół, oni. Dwa i pół. Myślałem, że będą mieli mniej. Nie, a co już trzeba wybrać nowego kapitana. Po co ja kupiłem tego obranu? Pluję sobie w pytonde. Oferta z Milanu Ale czemu oni dają tak mało? Jak to taki talent, a Marczuk to prawdziwy Marczuk? Nadal no nie mam odpowiedzi Co za debil Pierwsza konferencja w Ekstraklasie Jak dotąd wasz klub nie był szczególnie aktywny na rynku transferowym Zrobiliśmy największy transfer w historii Co ten łysy gada? Bo tu faktycznie są Polacy Bo w tej pierwszej lidze to w ogóle nie było Pierwszy mecz w Ekstraklasie No. Bóg z Bramką Ej, Pina słabo zagrał, ale Dębiński jak zagrał. Czy boga się rozwinął? Czy to nowy gołd? To jest znakowe. To dla mnie jest że nie trafiłem do składu. Nie ty tu rządzisz. To już by była odklejenie się. A koło ja mogę z tych bramkarzy kupić? Z Blackmana mogę. Dika mogę. A ten Gaza! Nie A? powiem tego. No co? I on nie ma klubu, ma 35 lat. Na jeden sezon? Czemu nie? Przecież zarabiał 4700. On wygląda jak Marian chuj. No już chce zarobić tylko 2000? Znalazłem człowieka. Idea. Paolo Gaza. Nie. nie to będzie Gaza po prostu. On jest 10 razy lepszy niż ludziński. I jeszcze mogę kogoś kupić, ale za milion. Nie ma tu takich ludzi. Patrzcie na tą defensywę. To jest mieś Lignica. Jezu, ja te stroje muszę zmienić. A może to podczas sezonu zrobić? Nie wiem. Znowu remis! Ale Marczyw z branką. Czy to prawdziwy, czy nie? I Bogacz! Czy Bogacz wchodzi kalosze Kirejczyka? Ale Apinde Goye wszedł No i zagrał jakoś dobrze Nam chyba brakuje duszy w zespole A Goye w następnym meczu Grasz Naprawdę? Zmienić trening chcę dla Pinasa Surinamu A gdzie jest Surinam? W Ameryce Południowej Co jest surinami? Krzaki, murek i krzaki Ciekawe gaza. eh? Może się jeszcze rozwinął, Patrzcie Ja wygrałem grę Ale żadnego meczu dzisiaj Tutaj Mbappe wygląda jakby nie umiał się wystrać Jutek się zesrał ale gramy to jest Lechią Gdańsk No na razie nie ma co tutaj mieszać, póki są wyniki A w sumie nie ma wyników. Kina, zejdziesz, wejdzie a Pienda go je No on jest fajny. Dziękuję. Ktoś prosił w komentarze Żebym nie robił pokaż najlepsze akcje tylko pokazywał Cały mecz. Łap! O nie! gówno dam. O nie! Dobrze Dębiński! To jest taki szef Tutaj telebasziru, dawaj! Cirej. Jest! 20 minuta! I mówiłem, mówiłem, mówiłem? Nie wiem, co mówiłem. To ty jesteś zdrowy, oni są po poje... Buba! O jezu! Ale oni totalnie mogą się odnaleźć, to nie mogą przejść naszej solidnej defensywy. <laughs> Czemu? Lodziński by obronił. bronił. Hane! Buba! Fleć! Dobrze! To chyba jest samobój! A ty, to jest taki debil! On powinien mieć taką cisznę! Wystraszyłeś się. Ja za niego nie odpowiadam. Daddy's boy, pięknie! Kiraj, czy też się pomyli z powołaniem tutaj. Kiraj, kiraj, próbuj, próbuj sam! Dobrze! O ten bramkarz to już siera! Ale kiraj, duble! Tutaj jest bramkarz Może być taka kontra! No i po pokończy. Koniec! Pierwsze trzy punkty w Ekstraklasie! A co to jest za gaza? U nas najlepszy był Kirejczyk. I dwie asysty Dele Bashiru. Połączmy fakty. A nie grał? Trzy punkty. Czy to spotkanie mogło się potoczyć inaczej? Mogliśmy ich bardziej roz... miejsce. Pina skłania się do przyjęcia oferty klubu o Zagłębie Lubi? Przecież dopiero co przyszedł. Dajem dupy. Zostawcie Pinisa. Czemu mi się kojarzy to z Paint? Pina zagra, bo ty już robić zamieszanie jakieś. No i jest Łódź. W sumie za nie, nie, nie ktoś powinien zagrać Kowalenko, ostatnia szansa Matko Bosko Znowu remis Jeszcze nie przegraliśmy w tym sezonie I bołba bez bramką Jeszcze nie mieliśmy meczu, żeby cały zespół zagrał Tak wiecie No to mnie batak bawi Na TikTok'u mnie często oznaczacie Oznacz największą lodziarę Macie tak, że mnie chociaż tak lubicie? Raczej nie Ale za naszych piłkarzy nie ma ofert Bo wiedzą, że oni nie są sprzedajnymi kur Czekamy. Warta Pozna. A jak kowalenko zagrał ostatnio? Na pewno pewnie chujowo. Nie lol. No i znowu Remy! Stadyspołuj! A Biennego wszedł i nic nie pokazał, a nic nie odjewał. To jest prawdziwy kapitan. Ale Dębiński, Boże, kiedy docenicie Dębińskiego. Ej, czy jest zespół w Extraklasie, który jeszcze nie przegrał? Tak jak my? Boże, w sumie dużo takich zespołów jest. A na przykład Wisła Post, Śląsk-Wrocław? to przejebali. Ale teraz nie będzie łatwy mecz. Bo gramy z zagłębie Lubi. Okoflex. O, został i się. Ej, naprawdę jest dobry! Pogoszczamy manżera miesiąca. To nie jest smale. Nie jestem kurwą. Od pięciu meczów pozostajecie niepokonani To zostaje do końca sezonu. Albo do tego meczu zagłębiam Lubi. Przybram chyba Babicia w 77. Ale ósmy. Dalej. No jest 10. i dziesiąty. I zwisło zagramy. Już. O Gaza już minus 1 overala. Tylko ściągnie kasę. Dawaj kasę, skurzy. Ale nie, nie, nie! Złota? Karta! A się rozwinął. On gra. O tak zagramy. I karty wejdzie za. No nie wiem, zabogacze. Nic mi wysłał jakąś nutkę. Zapomniałem ją przesłuchać. Odsłuchamy ją razem. Drogi mustańk, drogi mus. To nie była ta nutka. Siegiera, młody Nie, to też nie ta. Sejmiki to najlepszy. To to. Czemu oni czkombi na mnie A gramy u siebie. Buczu, ale tutaj szansa. O, o. Widać, że eksce klasy. Dobrze, Marczu. Źle, Marczu. Kiema pokazuję? O, dobrze, Apindagoje! go je! Tadis pięknie, Dele bashiru, musisz! Próbuj, próbuj! No spróbował. Maldondo, tutaj. Maldondo! Gaza obronił. Dawaj, kachwi! boguś! Nie, po co ja mu dałem szansę? O Boże. Dobrze, Apindagoje! go O nie, źle! Źle, dobrze! Źle! Co się stało? Kachwi! dawaj! Jezu! W tym meczu może się wydarzyć wszystko. Robiłabyś mi loda. To nie może się wydarzyć. Wisła, Silva, Collins i znowu, a go je zablokował. Delebashiro, dużo miejsca. Oh. Pinas, Kire, Kire. A czyj to dom? Czy to mój dom? A to nastaw. Kopy się zgadzało Jak oni w to kopną, to się w Próbuj, dobra, podał Delebashiro i mamy 1-0 do! Ale gówno tam no. Schodzi. A Pita go, je? Czyli to pomysł. Szukaj podania. Pięknie. Daddy boj. Uderz w końcu. Uderz. Czawi w okno mi. Dobrze, boga, ale przyjęcie. Oto chodzi do Kireja. Kirej. No nie trafi. Nie. Arce. Arce uderza. Gaza. drugiej części nie powiem. Dele, Bashiru, do boja. Bramka. On zasługuje na to. Próbuj. No i szuka znowu tego podania Wygraliśmy po obraz Delebasheiru. W sumie wszyscy dobrze zagrali. Ale wpi nas na tej lewej obronie się od nas Te ząbki pokazuje. <gry> Odbijamy się w tabeli. Dobra, ja wierzę w europejskie puchary. I gramy z ostatnim redumniakiem. Kiery 70 nowy rala! Ale boga się i tak wchodzi na boisko. sorry Kasi. No i tak on zadowolony. Ja jestem zadowolony TAK JEST! Boba! Boba! O, ja miałem szukać prawego skrzydłowego No i Dębiński 8-1 Fizera chyba nie gotowy do gry A już zapomniałem trochę o nim Aha On wygląda jak Teusz No i zagramy ze Śląskiem A Śląsk był bardzo niski 18 Oni nic nie wygrali w tym sezonie No kur... Wiedziałem, że to przegramy Jest ich pierwsza wygrana Jeszcze karnego nie trafili To mogło być gorzej O wózu jaki gówno zagrał Kolosę każdy zagrał na <noise> i na i nie zostanie więcej szans póki ja jestem trenerem to się nie zmieni lubię dobra znowu ten pino wejdzie na lewą obronę wejdzie a tego je dziś jeszcze nikt do biura nie przyszedł bardzo dziwne a my z Krakowie, luz już nie wiem czy to tam. czy damy radę ja Pierre. czy ja chcę widzieć oceny boże nie chciałem tego widzieć no i teraz miejsce dziewiąte mnie to nie złamy. Mes gonią będzie czym oni tak gonią zajebiste nasza sytuacja nie jest taka kolorowa ale patrząc jak sobie radzą <noise> Pozostanie miejsc, myślę, że się utrzymamy na bar. O boga, się rozwinął. Dlaczego ta trenerz wciąż stawia w pierwszym składzie na zawodnika taki jak Marcin? Bo dalej nie wiemy, kim on jest naprawdę. Czy skład pozwalamy się o otrzymaniu wysokiego poziomu? Wieże tych chłopaków, Już zaczynam nam nie wierzyć. No, my w ogóle nie umiemy teraz strzelać bramy. Modele no Bashiru musi odzyskać formę. Ci, kamień nie być trzymała. O i w końcu zaczęli pisać. Cieszy mnie często z jaką mogę grać. Nie, ci bramkarze zawsze się podlizują. No, może Lodziński zagra. Na w mojej głowie nie ma sensu, więc zróbmy to Purr, No nie udało się wygrać Ale w końcu strzelałem Czy to przez ich czerwoną kartkę? Bardzo prawdopodobne Dostałem oferty prowadzenia Norwich City Zmieniamy klub? Cię. My szukamy formy i gramy z Rakowem Który jest na drugim miejscu Uwierzmy, że pokonamy ten raku. No chaos, no chaos O boże, no chaos totalny był A bo my z czerwoną kartką jeszcze Jak ja nie mam na prawą stronę Muszę grać częściej Kalki. Mamy problemy kadrowe i ty się wpierdasz tak. Czy ty chcesz wygrać? Nie wiem. Na prawym skrzydle. A może? O no Boże, to jest gramy z Legiem. I będę testował Kachiego. To brzmi, jakby miało się udać, szczerze. Jakby Sterio w to wierzył. Legia w tym stronie nic nie przegrała. My? No, kilka spotkań tak. Ale my mamy duszę walki, razuś z gry. I porażkę 4 do 1. Tylko Bogę z Bramką. Jak poradził sobie Kachty? 5-9. Ej, to i tak był jeden z lepszych. Jeszcze niedawno mówiłem, że nie spaniemy. Kiedy nas 4 punkty od strefy spotkowej nagle. Możemy spać ja JESTEM zły. Ja wiem, że Hany jest dobrym zawodnikiem, ale poszukajmy kogoś jeszcze. Maximilian Hebel? Nie wiesz, że taki człowiek istnieje. Ja to topali. Kosowa, jest zasada, że jak się ma z kosowa, życie się układa. Co ty pierdolisz? Biorę go, jak będzie okienko transferowe. No, Termalika, przegrana. Wygrana! SZREK! Jak? On się znalazł na boisku w ogóle. I bogacz! Kirej, dobrze, dadisboj, 9-0. Czy to wielkie odkucie? Wow. Czy to kiedyś przestanie bawić? Ile to nam dało w tabeli? A zupełnie nic. Ale teraz gramy z Wisłą, Płock, ma tyle samą punktów. Chyba zagramy ten mecz, no. Kirej się rozwinął, ale wejdzie sobie, a je, bo on w meczu granym to jest prześwietny symulowany różnie bywa o ty I za to bramkę Shreka dam mu szansę Trzeba powiedzieć, że idzie wam naprawdę świetnie Trzeba, że będą mnie wyzywać ten to zespół, który ostatnio nie może odnaleźć formy Przecież przed chwilą mnie fali. Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubieguności... Bo... Tu jest Besio, Bacha, Borelli Wszyscy na B Mowa tylko ich trzech tak naprawdę Co zrobił Wusu? Nie, on się napierdoli. B! Oj, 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 oj! Pinas! Ale ten pinas ciągle się kojarzy z Payne. No i Shrek! O Boże, co zrobił Shrek? Daddy's boy! DE! Kiraj, próbuj! O Jezu! wolnego nie masz szansy, że trafił! Jezu, prawie trafili! Kiraj! Bogacz! Dobrze, pięknie! O panie! Ale jeszcze! Shrek! Pięknie! Kiraj! Bogać, podaj tam. Pięknie, Kirej, musisz, musisz, musiał. Mamy! Yy, eee... lockinga. Trzy bramki w 16 meczach. Ej, bardzo słabo. No, owusu Kirej. Druga bramka, jak nic. O! Dawaj, Kirej, no, szansa, szansa! Co on robi w tych meczach grany? Znowu dublet. Ej, my wszystkie te mecze grane wygrywamy. Chyba było ich tylko trzy akurat. Kirejczyk. Kirejczyk z dystansu! Myślałem, że to już Khatri. Ale... Oj! DO LEBASZWILU I MAMY TRZECIĄ BRANKĄ 3-0 Z Wiesłopoc. Ten hat-trick musi być Ile zostało? 5 minut To się uda Ty wiesz, ja wiem, on wie Nie wiem właśnie o co chodzi Nie ma hat-tricka Kto był najlepszy? No Kirej wiadomo Dębiński no szef obrony Mamy już 11 miejsce A teraz mecz z Lechem Pozlem Później znowu z pod Co jest? Dziękuję za ponowne włączenie mnie do pierwszego składu Ja nic takiego nie zrobiłem No w tym meczu to wiadomo co się wydarzy no Bez bramki nie, te symulacje to nam tak nie wychodzą Ale póki co Martw się, meczem z Wisłą Płot Ostatnio wygraliśmy Już szereg się nagrał uważam Na cały sezon Pokażmy Siłę drugi raz Znowu trzy bramki Boba Bogacz I Kirejczyk Nie no, pięknie zagraliśmy, naprawdę no Dziewiąte miejsce Znowu mam nadzieję na europejskie puchary No by chyba wszyscy w sztabie wiedzą jak frustracja we mnie narasta Ty coś wiedziałeś? Co mnie na gówno uchodzi? Ja też nie Nie wiem co odejść Myślę, że dobrze mu tu On o 68 wygrała Czemu jego wcześniej nie przerzuciłem? jest głupie Drużyna Roku Co za plastuś? Zaczęło się okienko Jadmir Popali No statystyk nie ma dobrych nie, Naprawdę nie ma dobrych Ale jest Kosowa To jedyna rzecz, która mnie przekonuje A wygląda tak niemiło Ziemcia 3 tysiące chcę zarabiać Wcześniej 5 tysięcy zarabiałem. A ja miałem sprzęt dwóch piłkarzy Po co? Na ławkę za Kowalenko Wejdzie Hane Prawie cały skład ma 70 O Umenarze w klubie sporty? No ja zaraz przejdę do Barcelony jakieś Nie no dobra, to jaki w szkółce Seniorów Nie ma nikogo To poszukajmy kogo Myślimy do USA może Hello USA Wierzę w ten projekt Gaza znowu Niszczy overa Nie to by był na jeden sens Dębiński Złota karta Kocham cię Ale, ale ja ciebie nie Gramy teraz z Thermaliką, Którzy są pod nami Ale oni nie wiedzą Znaczy może wiedzą Zakupiłem kupiłem Tupaliego Kurwa przegraliśmy Bogać tylko z bramką Boże Tupalie Jak gówno zagrał A Pindegoje się rozwinął I krewalią Czy to znaczy, że Oni muszą zagrać Puchar polski, to wygramy, awansujmy do europejskich pucharu. Gramy z Krakowiu my z Krakowie wygraliśmy. Przegraliśmy 2-0. Taki skład powinien dać radę. Tak szczerze to... Nie. AHA! O ja Tylko kafi strzelił i Dębiński. Kogo obchodzi Puchar Polski? Tylko liga 11 miejsce Brakuje nam do europejskiej pucharu 38 punktów My mamy 23 To nie wiem o co walczymy Dotrzymał pan słowo A ja popełniłem masę błędów I tego się pierd... Lech Poznań Kacerniki No to brzmi jak porażka Nie no nic się nie udało Zauważyłem jedną rzecz Wow Zrobię tak To idzie lepiej Z kim teraz gramy? Z Legią To my możemy co najwyżej zjeść Chuje I to nie chodzi o Mariana chuje To ma szczęście A może ja źle się nastawię do tego meczu z Legią Legion. Nie, nastawienie to nie miało znaczenia. Ale z kontuzja! I była zmiana Nie niewidzialna. Na symulacjach nawet bramki nie umiałem trafić. Ten pali, przyszedł i popała. No na ile ta kontuzja? 3 miesiące. A tego je wejdzie. To jest rakowe. Nie, no kolejna porażka przecież. O, remis! I bogacz! A, bo oni mieli czerwoną kartkę. I tak tylko remis! Ale Kirejczyk dobrze zagrał 11 miejsce wciąż. I gramy z 9 górnikiem. O, Kirej się rozwinął. Ale czemu on nie chce strzelać bramy? Jak ja lubię nic nie robić po prostu Zagramy tą formacją Wejdzie Kirejczyk Nie straszny nam ten skład górnika Kurwa jednak straszny No ale pali się odpalił Dobre co? Tylko zagrał Topali dobrze Jesteśmy na 13 teraz Ile nam brakuje do spadku? Kurde 4 punkty do spadku na ziemię To może być trudniejsze Gramy z Pogonią Odpalamy procedurę Grany mecz Dobra i dam tego Hanę Bo ten Topali Topali Do Kireja Kirej już Z BRAMKĄ! TAK JEST! Kirej w meczu zgrany to jest zupełnie inny piłkarz Będzie szuka podania, on zawsze szuka podania Szuka podania, BOGAŻ! I Bogacz ma problem z wykończeniem Ojojoj Ojojoj, oj, oj. nie podoba mi się to, ale gaza! O WUSU, ALE PIĘKNE PODANIE, Pokaż, pokaż JAKA BRAMKA Z DYSTANSU! Jezu, Wiktor! Tak on się nazywa? Kowalczyk bawi się, ale tutaj gaza! Molinski. Uderzenie i znowu gaza ratuje Ej to dobrze się zapowiada Tutaj bogacz, próbuj Jezu, jak oni to robią Kontra i zawsze bramkę Bogacz 10 bramek na 23 spotkania Dobry Kur... to był strzał? No pomysł był odważny 3 do 0 wygraliśmy My w tych meczach granych, to myśmy wygrali całą ligę Najlepszy na boisku Bogacz, razem z Kirejem. A Bogacz jeszcze miał asystę Muszę grać częściej Człowieku, dopiero się do klubu No co? Umyja, że w klubie Crystal Palace, Ale oni mnie rozchwytują Zagłębie lubi A Bogacz się rozwinął Nie no, no kafi to już odpada totalnie On nic się nie rozwija Jest takim flaczkiem Dobrze wygraliśmy! Bogacz i Kirejczyk. Co? to jest za duet? Marczuk co zagrał! A goje Nie no, a goje wróci do pierwszego składu i wyniki są? To ja jestem pierdolnięty? Ładnie tak. Ósme, a tu pokazuje jakieś europejskie puchary na tym szóstym. Gramy z Warto Pozdę. To pali ci Hanę. Hanę jest szybszy, to Han. Jak kształtuje się humor po ostatnim meczu? O Boże, źle kliknąłem. Może na nich to dobrze zadziała, w sumie. Dobrze zadziałało! Co się dzieje z tym klubem nagle? Bogacz, Dele Bashiru! Jak trafi tą piłką. Teraz w czoło. Wygrywamy kolejny mecz. Kurwa. Mieć legnica. porażkę, Ale Bouba z Branko. Nie wiem, czy bogacz już nie ma za dużo kartek. Wiedziałem. A kto jest królem strzelców? No, nikt z naszych. Bogacz, 12. Hanem ma 7. Ja chcę go zmienić. A Kiry 7 też spokojnie. A asys najwięcej? Dele Bashiru. Nie martwi, że żadnej bramki nie ma. A Pindagoje. To będzie pierwszy sezon od początku serii, gdzie on może nie zdobyć żadnej bramki. Rozumiecie to? Powagę sytuacji. Kożów. Oni są ostatni w tabeli. Nie zróbmy, żeby... Apin pin z gońskie w bramki. Nie wiem jak mamy to akurat zrobić. A jeszcze z kafim jest grany. Dajmy jeszcze to jego. No i jak my przegrywamy z tą ostatnią drużyną zawsze. By nam chyba zostały te łatwiejsze mecze do końca. To może się uda. Opinos z Dla mnie to mecz sezonu. Nie, no w sumie nie. Naprawdę jestem udowodnić, że my te grane mecze wygrywamy na spokojnie. I że teraz będzie tak samo. No na no, razie wygląda to patologicznie. Ale ładnie! To Tup, pali! To pali, próbuj! Oj Proszę! Proszę! Lorenz! Czemu ja bym powiedziałem proszę? Jestem impostorem! Marczuk... Nie wiem, czy to prawdziwy, ale tutaj! Dellebashiru! Ale obronił Bobek! Dellebashiru, a bogać! Nie... Owusu! Dawaj, pięknisiu! Kiry! Jest! Tylko on mógł to zrobić! On zawsze otworzy wini. Łatajmy! Dawaj, musisz... Na spokojnie, ma. Nie, coś ty zrobił! Paul. V wow, tam był! Sędzia! Gdzie był sędzia? Co to ma być? To był sędzia? Nałożę mu tak. czapkę. Co nie nałożyłem? Kirej, dużo miejsca, próbuj! Koniec meczu, remis Mam niedosyt Jak to możliwe, że Kafi nie dostał kolejnej szansy? Zbierasz co zasiejesz Nie wiem co on zasiał, pomidorik? Ósme miejsce nadal Zostało kolejne 5 Shaquille Pinas wraca po kontuzji Kojarzy mi się nadal tak samo Dobra, a gdzie mam możemy spać? Bo to też ważne 10 punktów różnicy To chyba jesteśmy bezpieczni Chyba, że wszystko przegramy No teraz się utrzymamy na pewno Daddy's Boy, Bogacz Ej Bogacz jeszcze może powalczyć do tego króla strzelców No do Wisły, szóstej Brakuje nam Gramy z radomiakiem teraz. Pod względem rozwoju to on ci słaby. O, Dębiński się rozwinął Akurat jak to powiedziałem. Ja już mam trochę dość tego Topaliego. Spada i czawiu gnoju, jak. I wróci Pinas Remis. I Bogar z Blanką. Ale remis z drużyną która no prawie zamyka tabelę. No to coś z nami jest nie tak. No i wisełka się zbliża. Zagrajmy tu pinasem, tu zagrajmy a Pindagoje. Dajmy Karwalia. No zobaczmy coś takiego. Ale to wygląda głupio. Wygrywamy. Tak jest! Bogarz znowu! No i zbliżyliśmy się do Wisły, a teraz mecz z Krakowią. O, Kirej 73. Jest tu Bogacz? O nie, ma. a jest na szóstym, brakuje mu jednej bramki, żeby tu wskoczyć. A zagrajmy tak. Ja odkryłem sposób na wygrywanie wszystkiego. Ej, wcześniej z nimi przegrywaliśmy. Znowu Bogacz. I Kirej. Nie ma lepszego duetu. Nie proponujcie nawet napastników. Dzień dobry, wiem, że ludzie mówią... Przestań. <laughs> Mamy ostatni mecz w sezonie. I ostatnią szansę, żeby ten z strzelił bramki. Zmęczony jestem. Nasz kapitan zagra na napadzie. Gramy tak. Oby się udało. Dobra, zremisowaliśmy, ale z 3 bramki są. Jest duża szansa na bramkę. A Pindagoje, Daddy's Boy, Boba i Daddy's Boy. A Pindagoje bez bramki. Ale z pozytywu. zajęliśmy ósme miejsce w Lizzy. Jako Peniaminek. Świetnie. W pierwszej sezonie 11 wygranych, 11 remisów, 12 porażek. Ja jestem zadowolony. No Legia wygrywa też Puchar Polski. Królem, strzelcu, zostaje jakiś dzieciaczek. Najbardziej skuteczny był Bogacz 16 bramek W asystach To Jaslewicz A u nas był nie z 6 i Dele Basiu Nowy wiem, że ludzie mówią o nowej pozycji W końcu przyszedł do mnie